Witam wszystkich serdecznie. Tym razem chciałem zaproponować troszeczkę inną formułę z lekkim przymrużeniem oka. Jak widać po tytule, jeśli uznacie, że warto, no to trochę takim, powiedziałbym, kabaretowym okiem będę coś tam czasami opowiadał. Zacznijmy od początku. Dlaczego zainspirowało mnie tak bardzo ten temat? Związany jest to z tym, co wydarzyło się kiedyś w moim życiu. Mianowicie, jak każdy młody człowiek, albo jak większość, mamy swoje grzeszki. Po prostu byłem członkiem klubu Moczymordów. Szkoła średnia, szkolenie na kierowcę. Praktycznie wszyscy chłopcy z naszej klasy chodzili na jazdy, no i te jazdy kończyły się najczęściej u naszego jednego znajomego, gdzie grając w brydża, no czasami jakieś winko czy piwko poszło, więc założyliśmy taki nieformalny klub moczymordów. A w związku z tym, że humor nam dopisywał, to kolega, u którego się spotykaliśmy, został nieformalnym prezesem klubu, klubu moczymordów, a jakoś tak dziwnie potem przylgnęło do niego, że to nie był tylko prezes klubu moczymordów, ale tak samo moczodawców i moczopijców. No, moczymordów już mam za sobą, ale w miarę upływu czasu, jak człowiek coraz więcej słuchał i wiedział, okazało się, że są tacy ludzie jak moczopijcy. Urynoterapia no, jest niezaprzeczalnie elementem jakichś tam działań profilaktycznych i prozdrowotnych. Ja jeszcze nie próbowałem jakoś to... No nie miałem odwagi, nie jestem aż tak bardzo, powiedziałbym, ciekaw świata i poznawać wszystkiego. Ale kto wie, może to, co kiedyś dla mnie było czystym kabaretem, z czego się śmiałem i z czego mieliśmy niezły ubaw, i mnie może czekać, zobaczymy. Za to jeśli chodzi o moczodawców, to ewidentnie jestem honorowym moczodawcą. U nas w rodzinie mamy takich trzech członków, to jestem ja, moje dziecko i piesek. Mamy swój kompostownik i na ten kompostownik rzeczywiście moc moczu udzielamy. Dlaczego? Bardzo prosta sprawa, nie mamy zbyt dużo materiału zwierzęcego. Mocznik zawarty w moczu jest bardzo istotny i na pewno wzbogaca i przyspiesza procesy kompostowania, więc nasze warzywa poniekąd gdzieś tam też mają cząstkę tego, co z siebie wydaliliśmy i jest to dla mnie naturalna sprawa. To wszystko właściwie nie byłoby żadnym tematem naszego te, tego nagrania, gdyby nie to, że ostatnio w internecie pojawiły się dosyć ciekawe informacje na ten temat, a właściwie problem moczodawców, znaczy temat moczodawców dos- zaczął być dosyć mocno naświetlany. Tutaj są dwa linki. Jeden dotyczy takiego ciekawego filmu, a drugi badań francuskich naukowców, gdzie rzeczywiście coraz częściej się mówi, że ten ludzki moc, moc, <laughs> mocz można wykorzystywać i trzeba wykorzystywać. Tutaj myślę, że ten ekologizm będzie sprzyjał temu tematowi, dlatego że no, dobrze by było, żeby planeta była samowystarczalna. Na razie mówimy o, znaczy może inaczej, kosmonauci już dawno tego typu sprawy jakby recyklingu moczu wykorzystują, a tutaj mówimy o tym, że jest to ewidentny wzrost plonów. Z filmu Moc moczu radzę też wyciągnąć parę wniosków, bo jest to bardzo ciekawy film, który warto obejrzeć. Najbardziej mi się podobała ta, ten producent żywności z Chin, gdzie te rzeczy rzeczywiście um, akurat to była taka sytuacja, że jest to sadownik, który produkuje jabłka i ten sadownik jakby pozyskiwał do, pod swoje uprawy mocz ze szkół. Takie bardzo fajne hasło, które powtarzały te chińskie dzieci. Każda kropla musi zostać w pisuarze. No, Chińczycy, jak to Chińczycy, są karni, ale oczami wyobraźni widzę sobie takie hasła. Poznaj mocz moczu. Kto sika nie błądzi. Moc to mocz. Taki, albo poznaj jasną stronę moczu. Taki producent jabłek mógłby na przykład wspierać, robić taką kampanię, jak porządnie nasikacie, tonę jabłek otrzymacie. No, ja wyobrażam sobie <clears throat> takie samochody, takie moczowozy, które podjeżdżają na przykład pod pijalnię piwa. No i tam ewidentnie panowie są w stanie rzeczywiście dosyć mocno wzbogacić takie, takie po prostu zbiorniki, bo to jest prosta sprawa. Robi się taką, powiedziałbym, a rynienkę, która spływa do zbiornika i kwestia nasikania. Można by, nie wiem, można by tytuł honorowego moczodawcy. To też byłoby inspirujące. W czasach absurdu, który mamy, jest to wszystko realne. Zobaczymy, czy rzeczywiście ten temat nie stanie się w najbliższym czasie dosyć mocno rozpropagowany i z tego, co dla mnie z młodości było takim praktycznie takim szkolnym kabaretem, nie stanie się elementem naszej rzeczywistości. Tak więc niech moc moczu będzie z wami.
Jeśli uznacie, że tego typu, takie powiedziałbym sarkastyczno-kabaretowe, nasz, moje mm, rozważania na temat tego, jak wygląda nasza rzeczywistość, mają sens, to bardzo proszę w komentarzach napisać co jakiś czas, przeglądając internet, patrząc się, co się dzieje. No, mam takie, powiedziałbym, mm, swoje przemyślenia. Tu jeszcze nas czeka druga część tego filmu, mianowicie pokażę Wam coś, co znalazłem ostatnio u siebie. Mówiłem już o kaniach. Rzeczywiście w tej chwili jest takie totalne kanie branie, kanie rosną jak grzyby po deszczu i u mnie w ogrodzie chyba się już ze mną przeprosiły. Pojawiły się już tak blisko szklarni, już tej części, powiedziałem, zagospodarowanej, że to jest sama przyjemność. Już udało mi się zebrać i zamrozić dwadzieścia dziewięć kań. Polecam wszystkim mrożenie kań, bo w tej chwili są, przynajmniej na tych terenach, gdzie bardzo mocno padało, jest ich bardzo dużo. Kanie zbiera się szybko, łatwo, łatwo je rozpoznać, ciężko je pomylić z innymi grzybami, trzeba sobie pooglądać, zobaczyć, mają charakterystyczny czubek i przynajmniej ja nigdy nie miałem z tym problemu. Jeśli zbierzemy więcej kań, to część można zrobić sobie ten kotlecik, można zasuszyć, można... Zrobiliśmy dzisiaj tak samo z kań sos, zobaczymy jak, jak będzie smakować i <clears throat> można je zamrozić. Przypomnę jeszcze raz bardzo prosty sposób. Ja zazwyczaj robię to w ten sposób, że układam sobie kanie wielkościami, kładę blaszkami jedna do drugiej i takie dwie sztuki kani na ły-, wkładam na łyżce na gro-, na wrzącą wodę. Po jakiejś tam minucie, jak ona już troszeczkę zmniejszy swoją objętość, przekładam na drugą stronę, tak żeby każda z kań była jakby zblanszowana. Wrzucam to na sitko, yy, dokładam potem następną porcję i takie cztery sztuki odsączam dosyć mocno, wkładam do woreczka foliowego i wrzucam do zamrażarki. Yy, Po rozmrożeniu poczekać chwilę, one są w całości, nie rwą się. Można z tego zrobić kotlet, taki w panierce. Może to nie jest ten smak ani taka objętość, jak ma świeża kania, ale dla takich ludzi jak ja, bo ja jestem już no, dosyć długo trawożercą i grzybożercą, to jest bardzo takie, powiedziałbym, urozmaicenie diety zimowo-wiosennej. Także jeśli macie gdzieś jakąś łąkę albo wiecie, gdzie jest takie miejsce, troszeczkę czasu jeszcze jest, jeszcze jest w miarę ciepło i trochę po tych deszczach, to spróbujcie.
Warto, polecam. Nie musicie mrozić, ale możecie spróbować. Jeśli ktoś stwierdzi, że ten smak mu odpowiada albo bardzo nie przeszkadza, to można to wykorzystać. Ja już o tym wielokrotnie mówiłem, ale patrząc się na ilość tych kań, gdzie u siebie w ogrodzie już zebrałem dwadzieścia dziewięć sztuk, co jest rekordem ostatnich, właściwie nigdy jeszcze nie miałem takiej dużej ilości, którą u siebie mogłem swoich z-, znaleźć, no to znaczy, że są. A ja myślę sezonowo. Jak jest czegoś dużo, to wtedy to robię. Jak nie ma, no to trudno. Bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Kucyk.